Zadanie siódme. Do liczby minus pierwiastek z dziesięciu dodajemy pięć. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Otrzymany wynik jest liczbą. No i tutaj mamy cztery warianty naszej odpowiedzi. Kluczowym aspektem, na który musimy zwrócić uwagę w tym zadaniu, jest to, że pierwiastek z dziesięciu to nie będzie taka ładna, konkretna liczba. Rysując oś liczbową, musimy w pewnym stopniu oszacować, gdzie mniej więcej na osi liczbowej znajduje się ten pierwiastek z dziesięciu, wymyślając sobie dwa pierwiastki leżące w jego okolicy. Na pewno trochę mniejszy od pierwiastka z dziesięciu, taka ładna liczba, będzie pierwiastek z dziewięciu, czyli po prostu trzy. A większy od pierwiastka z dziesięciu będzie oczywiście pierwiastek z szesnastu, czyli czwóreczka. No i gdzieś tutaj na osi liczbowej między tym pierwiastkiem a tym pierwiastkiem będzie leżał pierwiastek z dziesięciu, czyli to będzie trzy przecinek, no i jakieś tam liczby po przecinku. A to jest mało ważne w tym zadaniu. Ważne, że określiliśmy jakby mniej więcej położenie tego pierwiastka na osi liczbowej. No i tutaj mamy minusik oczywiście, czyli piszemy minus trzy przecinek, no tam jakieś liczby po przecinku, nie musimy ich znać do, do, dokładnie. Dodajemy piąteczkę. No i co nam z tego wyjdzie? No piąteczka na pewno tutaj ma przewagę, więc wyjdzie wynik na plusie i ponadto wyjdzie wynik na pewno większy od jedynki, czyli to będzie jeden przecinek, e, jakieś tam cyferki po przecinku, czyli wiemy, że otrzymany wynik jest na pewno liczbą większą od jedynki.